Ani znamy nowy duet w Halo tu Polsat, bo już wczoraj dokładnie Polsat ogłosił, że Krzysztof Ibisz i Paulina Sykut-Jeżyna, dla mnie wręcz nieodłączny duet, ulubiony duet Polsatu, najbardziej ikoniczny duet Polsatu, niestety śniadaniówki nie będzie już prowadził razem. A też zapytali ludzi, kogo chcieliby właśnie u boku Krzysztofa i Pauliny. No i dużo osób pisało, że najprawdopodobniej będą to Ewa Wachowicz i Tomasz Wolny. I ta pierwsza pani się potwierdziła, bo Ewa Wachowicz oficjalnie już dołącza do teamu prowadzących Halo tu Polsat. No Ewa Wachowicz jest dosyć znaną e, kucharką. Myślę, że najbardziej możecie uznać z telewizyjnego programu Ewa Gotuje, a także z programu Top Chef, gdzie była jurorką. Także ja powiem Wam szczerze, że jestem ogromnie ciekawa, jak Ewa Wachowicz poradzi sobie z tą rolą, bo dla niej to jest zupełnie nowa rola, zupełnie nowe wyzwanie, bo do tej pory miała wyzwania związane z kuchnią, mówiła o kuchni, czyli o temacie, który ją interesuje i który bardzo dobrze zna. A teraz będzie musiała się zmierzyć z wieloma tematami, z prowadzeniem śniadaniówki na żywo, co moim zdaniem jest dosyć dużym wyzwaniem. Napiszcie w komentarzu, czy podoba Wam się ten duet i czy będziecie kibicować. I czy będziecie też tęsknić za Pauliną i Krzysztofem, bo ja przyznaję, że troszeczkę tak. Dziękuję Wam za wszystkie komentarze, a my słyszymy się już niedługo.